Cześć, witam serdecznie wszystkich na kanale Śląski Kaznodzieja. Przepiękna pogoda, dzisiaj za mną słońce, więc może być słaby obraz. Chciałbym powiedzieć o kolejnym cudzie w moim życiu. Idę właśnie od mechanika samochodowego, ponieważ moja żona zaczęła jeździć autem, więc postanowiłem, że sprawdzę wszystko, żeby było bezpiecznie. No i tak pomyślałem, że w związku z tym już w końcu powiem o tym cudzie, który miałem związany z moim samochodem. Chociaż znowu podkreślam, że może to być przez kogoś uznane za przypadek. Ale zgodnie z moją wiarą wierzę w to, że Pan Bóg jest stwórcą wszystkiego i dał ludziom talenty, aby poznawali, czym jest biologia, czym jest mechanika, czym jest technologia, czym jest elektronika, aż doszliśmy do momentu 2021, gdzie mamy komputery, telefony dotykowe. No i wierzę, że skoro Stwórca pozwala ludziom, obdarzając ich talentami, na dojście do takiej ewolucji, to wierzę w to, że jest właśnie też stwórcą wszystkich praw, jakie mamy na ziemi, praw fizyki, matematyki i tego typu podobnych rzeczy. No i skoro Pan Bóg jest stwórcą wszystkiego, to chciałem wam podać pewien przykład, który mega mi się podoba z Pisma Świętego, z życia Chrystusa. Kiedy Jezus został ukrzyżowany, oczywiście apostołowie byli zdołowani na maksa i w ogóle to było niesamowite, że On przy nich robił tak wiele cudów, karmił, rozmnażał, uzdrawiał, wskrzeszał, a oni, kiedy On umarł i uczył ich tego wszystkiego, że zmartwychwstanie, nie dali temu wiary w ogóle, nie spodziewając się, że On jeszcze wróci na ziemię i się im pokaże. Okej, nagły zwrot akcji, musiałem się teleportować do domu, ponieważ spotkałem znajomego z pracy i w powrotnej drodze musiałem przerwać nagranie i szliśmy już razem, każdy w swoim kierunku. Wracając do apostołów, było to niebywałe, że tyle czasu spędzili z Jezusem i nic im ta nauka nie dała. To znaczy, tak jakby Jezus im tukł do głowy, tukł do serca, tukł do duszy, a w najważniejszym momencie oni się poddali, odpuścili, totalnie nie uwierzyli w to wszystko, czego on ich uczył przez okres, który wspólnie razem spędzali, jak już powiedziałem. I do czego chcę nawiązać? Miałem taką sytuację, że moje auto szło na sprzedaż i musiało mieć przegląd. I to był bardzo krótki okres czasu. I co się wydarzyło? Kiedy już zabukowałem sobie termin przeglądu, 2 dni przed całym tym przeglądem włącznik i wyłącznik świateł awaryjnych zaczął skrzyć. Zaczęło się robić jakieś zwarcie. I to było takie dziwne, że podczas normalnego użytkowania auta jeździłem tym samochodem i nic się w nim nie działo, wszystko było w porządku i 2 dni przed właśnie tą kontrolą, badaniem samochodu, zaczęło się coś dziać z tym włącznikiem i nie mogłem tego naprawić. Za każdym razem, gdy chciałem go włączyć, albo gdzieś zostawał, albo skrzył, iskrzył i wydobywał takie dźwięki zwarcia, prawda? Więc zacząłem tak się modlić. Mówię: Panie Boże, skoro Ty znasz mechanikę, elektromechanikę, technologię i wszystkie rzeczy, które są na ziemi stworzone przez Ciebie, jeżeli chodzi o naukę, no to na pewno znasz się też i na takim wyłączniku. I nie wiem już ile to było dni, 2, 3, 4, jakoś tak przed całym tym badaniem, zacząłem się modlić i mówię: Panie Boże, no wierzę w to, że naprawisz ten włącznik, bo ja chciałem go naprawić sam, ale okazało się, że jest to zbyt skomplikowane i nie chciałem przed tą kontrolą jeszcze w tym samochodzie narobić większych, że tak powiem, usterek. I mówię tak: no Panie Boże, no musisz mi pomóc, bo obiecujesz pomoc. Wierzę w to, że jesteś mechanikiem samochodowym także, więc proszę Cię o to, żebyś to naprawił. Nie wiem, czy jest to zawilgocenie, czy jest to zwarcie spowodowane jakąś nieprawidłowością instalacji, czy cokolwiek. No w każdym razie bardzo Cię proszę, potrzebuję Twojej pomocy, auto będę chciał sprzedać, nie będę teraz chciał sprzedawać wadliwego tego samochodu. Więc po 3 dniach, kiedy się modliłem i w dzień, w którym jechałem już na badanie tego samochodu, okazało się, że ten włącznik działa poprawnie, nie zacina się, nie skrzy, światła działają, migają, wszystko jest w porządku. Uśmiechnąłem się tylko, podziękowałem i bardzo się cieszyłem z tego faktu, że Pan Bóg po raz kolejny spełnił moją prośbę i uczynił dla mnie mały, wielki cud. Także mam jeszcze drugą przygodę związaną z samochodem, ale przedstawię ją w kolejnym nagraniu. Pozdrawiam serdecznie, dziękuję za oglądanie, wszystkiego dobrego i z Panem Bogiem.